Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy czwartek, więc już jesteśmy coraz bliżej weekendu. Zleciał naprawdę ten tydzień, więc fajnie. Pogoda piękna, słońce świeci, ale to, co się działo w nocy, to była istna masakra. Obudziłam się o pierwszej, był taki wiatr, jakiś śnieg zacinał, deszcz. Jeszcze tutaj nawet pozostałości śniegu, albo takiego gradu bardziej może, wiecie co, leżą. Było okropnie, bałam się, że normalnie dach zaraz, wiecie, odfrunie albo coś się stanie, bo wiało naprawdę mega grubo. Dajcie znać, jak, jaka u Was pogoda, czy też było takie wielkie wiatrzysko. Właśnie zrobiłam sobie kawusie. U mnie możecie tam na podwórku słyszeć różne dźwięki w dzisiejszym vlogu, ale nic na to nie poradzę, mamy po prostu coś robione od samego rana na, na podwórku. No i tak to dzisiaj będzie <laughs> wyglądało. Będę starała się w tych może przerwach nagrywać. No ale chciałam Was poinformować, że właśnie kawka wleciała, proszę bardzo, idę wypić. Ale najpierw tutaj z łóżka z parapetu wyniosę. Zjedzą, zostawią, już mają zakaz po prostu mi tam zanoszenia tych rzeczy, bo dzień w dzień wynoszenie jest. Moje narzędzia pracy to proszę bardzo, takie Melio, ale chyba jakaś taka, że tak powiem, podróbka, ale ja je lubię, one wszystkie są naprawdę bardzo podobne i fajnie działają. Melio, odtłuszczacz i wybielacz, proszę bardzo, mamy taki. Ajaksik z tym węglem aktywnym i on jest naprawdę spoczko i ładnie pachnie. I tutaj mamy jakiś płyn do mycia szyb, okien i zaraz biorę się do roboty. Idę pierwsze co umyć lustro w szafie, bo jest tragedia. Idziemy myć. Ja tutaj wiecie co, <laughs> za oknem mam Dawida brata i jeszcze jednego pana, którzy właśnie ogarniają. Więc tak, idę po te rzeczy. Jestem z moim ekwipunkiem, mam ten fajny papier, Dawida mama mi przywiozła. Yy, I on naprawdę jest superaśny. Te rolki nie są jakieś tanie, z tego co widziałam i słyszałam. Takie właśnie wielkie. E, co jest? Ale są spoczko. No co jest? Okej. Widać, widać. No jak jest się knypkiem metr sześćdziesiąt cztery, to tak jest. Ciężko. No i teraz ta część szafy. Dajcie znać, czy jesteście już po sprzątaniu, czy macie na bieżąco zawsze super, y, wszystko clean, wiecie. Mm.
E, czy jeszcze przed sprzątaniem wielkanocnym? <laughs> W ogóle wiosennym, bo wiecie, ja to nie jestem taka, że Jezu, idą święta, to na to muszę specjalnie posprzątać tylko i wyłącznie. No wiadomo, fajnie jakby było czysto, ale no nie mam aż takiego parcia, wiecie. Wczoraj sprzątałam, przedwczoraj sprzątałam i jak ja już wezmę się, tak wiecie, skupię na tym, to fajnie mi jakoś dzień mija, wiecie, tak wiem, że coś zrobiłam, że jest wykonana praca i człowiek jakoś inaczej tak się czuje. Bardzo cieszę się, że wyszłam z tego takiego dołka, który miałam, już Wam o tym mówiłam, bo czułam się tragicznie, nic mi się nie chciało ruszyć i samo mnie to już irytowało i cieszę się, że już mogę, wiecie, na pełnych obrotach sobie mm, działać. Mimo że sprzątania nie lubię, to teraz to doceniam, że mam tą siłę i mi się po prostu chce, że to już minęło, to najgorsze. Te drzwi wyglądają tragicznie, ale są też te naklejki chłopców i no szkoda mi, bo oni, wiecie, przyczepili sobie na święta, ja im teraz to usunę. No ale nie wygląda to za dobrze. O kurde, jak mocno. Oj, zdecydowanie wolę montować vlogi, jak mam rozpuszczone włosy, <laughs> bo czuję się na nich lepiej, ale dzisiaj jak jest sprzątanko, no to niestety nie mogę, bo będą mi przeszkadzać, ja po co się męczyć, co nie? Ale no znów chcę wejść w tą moją erę rozpuszczonych włosów, też we vlogach, no bo tak jak mówię, po prostu lepiej się czuję. Ja tu robię sobie drugą kawkę, wiem szybko, ale jak będę sprzątała, to wiecie, podchodzę sobie, piję i dalej sprzątam i jakoś tak to fajnie wszystko idzie. Więc czemu ja tak ruszam ostatnio głową? Jo, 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 <laughs> jakoś nie wiem. Fajnie, bo ja czuję w ogóle, że dzisiaj mam dobry vibe, że będzie fajny ten dzień i jakoś nie wiem, czuję energię, czuję moc, mimo tego, że widzę, że w zlewie jest pełno i muszę już iść zmywać. Zmywanko, zmywanko, zmywanko. Go, go Power Rangers! Kto lubi oglądać Power Rangersy? Jezu, kochałam, jak byłam mała. Byłam żółtym albo różowym. Ajajaj. Widzicie, kawka się zrobiła. A kto to taki słodki tutaj siedzi? Podglądasz? Co tam jest zrobione, Rubinka? Co tam jest zrobione? Kurczę, Molek, chciałam posprzątać kuwetę kotom, ale skończył nam się żwirek. Tutaj rzeczy do sprzątania, bo też ogarniałam, tutaj myłam. Eee, czy mamy tutaj jakiś lakier do włosów? Nie mamy. Chciałam sobie spróbować na ręce wziąć i tak, wiecie, ulizać, żeby mniej tutaj wystawały, bo ciągle mi wychodzą takie diabelskie rogi.
Diabełek, diabełek po prostu. No więc y, chyba lakier mam na dole Dawida. Nie wiem, wiecie, ja nie używam na co dzień, <laughs> więc nie wiem, gdzie on leży. Yy, ale pójdziemy sobie może zobaczyć, bo może mi się kawy jeszcze napiła, bo już siedziałam tutaj u góry trochę czasu. Chciałabym iść wyrzucić worki, bo mam tam dwa takie duże, ale na razie nie będę się tutaj kręcić, jak robią, to wiecie. Ciekawe, czy coś już widać. <sighs> Zrobimy tą kawkę. Ciekawe, czy ja wypiłam tamtą w ogóle, bo zeszłam. W ogóle zostawi-, weszłam na górę, zostawiłam i nie wiem, czy była wypita, czy nie. No ale i tak chcę cieplejszą. Więc go, idę zobaczyć. No jest, połowa. Ajajaj, no ale nie chcę zimnej. Teraz jestem tutaj na schodach, ponieważ muszę umyć ściany. Jak wiecie, mamy lakier położony, więc wszystko fajnie schodzi. Na przykład, o, nie wiem, czy będzie widać, proszę, odciski łapek, nie wiem jakim cudem. Tutaj cała ściana też jest brudna, więc mam ręcznik papierowy i mam właśnie to melio. Będziemy delikatnie właśnie przemywać. Tutaj Was sobie położę i psikamy. Ja mam tą gąbkę magiczną. Poczekajcie, chodźcie ze mną. Gąbka magiczna będzie git. Nie trzeba będzie ręczniczka marnować, tylko gąbeczką siu. I fajnie, fajnie, dobrze sobie przypomniałam. Więc czy widać mnie? Widać. Ale jakaś jest trochę tutaj ukurzona. No i pięknie wszystko schodzi, chociaż trochę się też rozmazuje, wiecie? Mm, dlatego trzeba od razu przetrzeć właśnie ręczniczkiem i nie będzie mazaj. Dzisiaj vlog taki trochę sprzątający. <laughs> Wczoraj Wam mniej pokazałam, a dzisiaj trochę tam ponagrywałam uryweczki. No i pięknie wszystko ze ścian zeszło, więc naprawdę jeżeli macie małe dzieci i musicie robić często malowanie, to ja Wam polecam zdecydować się na lakier. Jego praktycznie nie widać na ścianie, może jakoś tak delikatnie, delikatnie, pod różnym tam kątem, wiecie jak światło jest, ale naprawdę sprawdza się super. No jego trzeba bardzo cieniutko położyć, żeby nie zdzierało mi się tak jak w tym, w tej sypialni, ale tak to yy, na pewno ja będę to kontynuować, nawet jak nie będę miała już małych dzieci, to uważam, że to jest super opcja.
Teraz sobie tutaj zetrę kurze, bo już się oczywiście nazbierało, więc poprzecieramy sobie, żeby było wszystko pięknie tutaj, miło się siedziało. Jeszcze jutro i weekendzik. <laughs> O Jezu, <clears throat> nie wiem, czy się tego nie nawdycham. Więc ja sobie tutaj hop poukładam i już patrzę na internecie na różne trawy pampasowe albo jakieś inne ozdobne, albo też myślałam o hortensjach. Już mam hortensję od dawien dawna przed domem, ale y, będę chciała właśnie wzdłuż zrobić tutaj od bramy takie. I nie wiem, nie wiem jeszcze, co się zdecyduję, będę patrzyła, y, co tam będzie w sklepie y, z kwiatami, w sklepie ogrodniczym. Y, na co tam zwrócę uwagę najbardziej, bo ja bym chciała już takie, wiecie, większe te trawy, nie, czy będzie mi tu widać będzie, nie takie, wiecie, dopiero sadzoneczki malutkie, bo ja nie mam czasu czekać, ja już chcę, żeby to ładnie wszystko wyglądało tego lata, więc no, będę szukała, będę sprawdzała. Jeżeli Wy macie, to dajcie znać y, jakieś ładne właśnie kwiaty wieloletnie, y, które będą pięknie wyglądać, y, które ożywią tak ten ogród z przodu, wiecie, żeby nie było szaro, buro i ponuro. I chcę też kupić sobie takie lampeczki na ogród, które mm, też wsadzę tak wzdłuż. Co jakiś czas, nie jakoś dużo ich, ale, ale chcę, żeby było jakieś światełko. Kurczę, tak mnie drapnęły tutaj koty. No i jak drapnie kot, to się długo goi, szczerze mówiąc. No, to kolanem zrobiłam takie <laughs> więc tutaj się usprawiedliwię. Dobra, szafeczki przetrzemy. Wszystko cud, miód i orzeszki. Więc teraz pójdę sobie tam komodę ścierać, ale może już Was nie będę tym zanudzała. O, zobaczcie na rubineczkę. Nie wiem, czy tutaj widać. No, dawaj, dawaj, dawaj. O nie, to już jest maks obrotu. Czekajcie. O tam, ale jest prześwietlona. Na bluzie Ignasia. Ignaś dzisiaj poszedł w krótkim rękawku do szkoły. Miał naszykowaną i zapomniał, bo Zuzia przyjechała. I on mówi szybko, szybko, szybko i, i nie ubrał jej. No ale mam nadzieję, że mu w szkole zimno nie jest. <laughs> Dobra, już Was nie zanudzam. Idę sprzątać teraz tam komodę. Albo dobra, wzięłam Was, jak ma być to vlog taki, wiecie, trochę o sprzątaniu, to, to czemu mam tego nie nagrać? Tutaj Zuzia mi poustawiała fajnie na komodzie, żeby to fajnie wyglądało. Ja nie miałam pomysłu, co na nią dać. I Zuzia mu mówi, zobacz, jak Ci zrobiłam i jest bardzo fajnie. Coś się na niej dzieje, nie jest taka pusta, więc czadowo. Zuzia z mamą mają bardziej takie, wiecie, wyczucie, moim zdaniem, takiego stylu właśnie, czy w domu. Ja tak troszeczkę mniej, mam mniejszą wyobraźnię i często nie umiem sobie wyobrazić danych rzeczy, jakby były, jakby, jakby to wyglądało i w ogóle. I wkurza mnie to.
Dobra, jedną mamy. A, no zobaczcie. Obniży się? Halo? No właśnie, takie są czasami tutaj problemy. Tak to się prezentuje. Nie wiem, jak mam to powiedzieć. Ale te komody takie metalowe się szybciej tutaj kurzą niż inne meble, wiecie? Zauważyłam to, że często właśnie widać na nich szybko kurz. Ja w ogóle muszę się za obiad też wziąć, bo już jest godzina trzynasta trzydzieści. Zaraz chłopaki będą wracać do domu, a nic nie ma. Dosłownie nic. Gdzie to stało? Ktoś mi powie? Czy to tu stało? Te świeczniki? Hmm. Chyba tak. Ekwipunek. Come on, come on, zapraszam, zapraszam. Teraz tutaj sobie zetrę kurze. Ale wy będziecie mieli to w przyspieszeniu. Chłopcy już są w domu, za chwileczkę Ignaś będzie mi czytał, jedzą sobie kanapulkę, babcia im przywiozła taką z piersią z kurczaka, z sałatą, no wyglądała bardzo fajnie. No, a ja będę się z Wami żegnać. Taki sprzątający vlog, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Bardzo proszę o komentarze, żeby podbijać ten filmik, bo jest ostatnio bardzo mało wyświetleń, więc łapki w górę bardzo, bardzo i komentarze się przydadzą. I ja Wam dziękuję za oglądanie. Buziaczki, pa pa.